No, dzień dobry ludzie, gramy sobie Wiedźmina, tu się ruchaliśmy. I teraz będziemy robić jakąś misję poboczną. Bo tak, kurwa, główne na końcu, poboczne. No nie. Zadanie wiedźmińskie, poszukiwania. No, gramy Wiedźmina, bo miałem taki niedobór przez te parę dni. Dobra, zadanie poboczne. Co to jest? Zapytaj Dolores o potwory w folwarku. Dobra, chyba wykonamy to. Kurwa. No. A która to Keira? Bo ja już nie wiem.
Karkuratol.
Ale ja Keirę skończyłem. Wyruchałem ją i sobie uciekła. Patrz, widzisz? Dobra, dobra. Tylko czekaj, zobaczę gdzie. O, tutaj bym miał. A, z pierwszego streama udało się zrobić 11?
No.
11 odcinków.
Po około 20.
Po około 20 minut. Że mówisz, że ona tu jest? Dziady? Że to dziady, czy... Dla dobra nauki. Ustal, co Keira robi w wieży w Kłomnicy. A, czyli to. Dobra. O kurwa. Dobra. Ale nie. Ja nie F5. Ja tutaj tak. Dobra, i podróż między tym. Ja Keiry nie zabiję, nie. Po co? Kto tak pomyślał, żeby Keirę zabijać? Przecież ja się dopiero co z nią tentegowałem.
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze.
Światło. Ano. O, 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 o. O, Geralt. A co to jest, kurwa, z lewej? Co to było, kurwa? O. No co tam? Hello? Pamiętasz, co robiliśmy parę godzin temu?
Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Wykorzystałaś mnie. Po co ci te papiery?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania.
Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
Leki nic Radowida nie obchodzą. Powiedzmy, tak, chyba tak. Najwyżej jeszcze raz to zrobię.
Albo jesteś bardzo naiwna, albo znowu próbujesz mnie oszukać.
O co ci chodzi?
Radowid chce jednego – wygrać z Emhyrem. Lek na plagę Katriony nijak mu w tym nie pomoże, więc albo spali cię na stosie razem z tymi notatkami, albo każe ci ich użyć do stworzenia nowej broni.
Nie bądź śmieszny, zarazków nie da się kontrolować.
Jeszcze nie, ale to teoretycznie możliwe, prawda?
Teoretycznie jest też możliwe, żeby jamnik zapłodnił wyżła. Nie mam czasu na dywagację, Geralt.
Wierzła.
Jadę do Radowida, czy ci się to podoba, czy nie.
Będziesz miała na sumieniu życie setek albo tysięcy ludzi.
Może i tak, ale co za różnica, czy Nilfgaardczycy zginą od żelaza, czy od pieprzonych prądków? Żadna!
Różnica jest taka, że dżuma może się wymknąć spod kontroli, a miecz nie.
Zamknij się na moment i popatrz na mnie. Widzisz te ślady? Pogryzły mnie pluskwy, rozumiesz? Ja mam pluskwy, Geralt. Ja, Keira Metz, doradczyni Foltesta i członkini Loży Czarodziejek. Czego byś nie powiedział, nie zostanę na tych cholernych bagnach ani dnia dłużej. Ani dnia! A jeśli przekroczę Pontar, ludzie Radowida prędzej czy później mnie dopadną. Więc muszę się z nim układać. Nie mam wyboru, rozumiesz?
O, pojedź do Kaer Morhen.
Jest trzecia opcja. Pojedź do Kaer Morhen.
Sądzisz, że tam będę bezpieczna?
Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emhyr, ani Radowid cię tam nie dosięgną. Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ale mamy za to czystą pościel.
To daleko stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku.
O kurwa. Nim się pożegnamy, oddaj notatki. Czy... Kurwa... Kaer Morhen. Kurwa, bo to już jest... Kurwa. No myślę, że no to znaczy, że... Bo na chuj mi notatki. Najwyżej jeszcze raz przejdę. Bo
Tak, znam się na kobietach. Dlatego nim się pożegnamy, oddaj mi te notatki.
Dobrze, dobrze, weź je sobie i się wypchaj. Żegnaj, Geralt. Albo raczej do zobaczenia.
Czy ja dobrze zrobiłem? Co jest, kurwa? Jakiś achievement. Gon, czerwienica i coś tam, coś tam. Książki. Aha, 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 aha. Aha, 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 aha. A dobra, to już czytałem. Raczy. Książki. Aha, aha, mhm, aha, mhm, aha. Aha, aha. Dobra. Które to... Dziennik Czarodzieja Aleksandra, część pierwsza. To to? Chyba tak, to chyba to. No to w dupie mamy. To teraz zrobimy... Dziady? Czyli zobaczmy, na jaki to jest... Dziady to jest ten zadania. Czy dziady to jest nie główne? Tak, to nie jest główne. Dziady teraz robić? Czy to? Chyba dziady. Czego to muszę tak napierdalać, żeby to zaznaczyło? Płotka. Płoteczka. O, co to będzie, co to będzie? Głucho wszędzie, cicho wszędzie. I coś tam. O, gule. To gule czy ghule? Nie no, chyba gule. Gule się wymawia. Patataj, patataj, patataj. Dzień dobry. Hello. Czekaj. Nie. Zapisz grę. Yes. Halo, guślarz. O, co to tyle ludzików najebało i to na tej wyspie nawiedzonej? Halo?
Zaczekaj jeszcze.
Daj tam niespokój.
Zaczekaj jeszcze.
Daj.
Tak, tak.
Zaczekaj jeszcze.
Wiem. Medytacja do północy. Pyk. Pyk. A no dzień dobry, dzień dobry.
Czym jest życie, sami wiecie, krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, każdy z nas sam decyduje.
Jest, jest.
Witaj.
Sexcellent.
W samą porę. Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się.
O kurwa.
Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze.
Troszkę dużo tu ludzi.
Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
Możemy zaczynać.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić.
O 4 rano wyjeżdżam, okej. O kurwa, to trudne będzie i bawić się tymi gni.
Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje,
Boję się.
zaraz zjawią się przodkowie.
Czy ja mam gdzieś iść?
Czy gotowiście na swady?
Burza psia krew.
Zaczynajmy tedy dziady.
O, miecz wyjął. Co, krwawienie zrobiłem? Haha. I teraz pewnie demony będą.
Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Kim jesteś?
On wie.
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta, zaklinam cię światłem wiecznego ognia. Natychmiast przerwijcie tę ohydę.
Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji.
I będziemy się bić.
Pomóżcie!
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić.
O ty kurwa.
Ludzie, nikt nie rusza się z miejsca. Nie wolno przerwać kręgu.
Kurwa. Łeb
Źle się stało, źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
W czym szkodzi przelanie krwi?
Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć.
O.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
No, czyli kurwa demon.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się. Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Co to będzie?
Upiory! Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe!
Kurwa bije mnie. Jest spoko? Spoko. Jak okazyjnie przerywa te live.
Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację?
Miał.
Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca?
Guślarz nie chce o tym mówić.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.
Ciekawe, czy dobrze zrobiłem.
Weź ten.
No i kurwa znik. A nie, dobra jest.
Chyba alt tab, zobacz, czy ten.
Co?
Klatki gubi nie.
Nie, spoko jest. Zapisz. Pyk. My. Kurwa, na bagnach tak daleko? Ja pierdolę, co on to zrobił? Jakiś pojeban. No bo jak to tak? I'm sure that Twitch. No konik. No. No. Drugi raz musiałem gwizdać, co to ma być? Nieładnie, płotka, nieładnie. Tak się nie robi, że za pierwszym gwizdaniem i przybiegła żeś. Coś tam na moczarach krzywuchowych, coś tam, coś tam. Ale tu główien tych. O, jesteśmy.
Ej, panie! Daleko od tej mgły, jak wam życie miłe!
A porozmawiamy, o chuj tu chodzi. Lesław.
Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. I ja się bojałem.
Bojał się.
Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy.
Jo.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
Na
Panie, ja torf kopię, nie złoto. W życiu tyle nie zapłacę.
Dobra, 50.
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu. Ale niechaj będzie, zgadzam się.
Troszkę.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Ale dobrej quest robię dziady, tak. Kusza. Pyk. Puf. Nie wiem, dobra, chuj. Gwen i napierdalamy. A, nie weź. Fajnie wybuchaj.